Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawym tematem. Chciałbym pokazać Wam proces obróbki zdjęcia w Lightroom Mobile od A do Z. I nie będzie to byle jaki kadr, ponieważ rolka zrobiła już na moim Instagramie ponad półtora miliona wyświetleń i w wielu komentarzach czytałem, że chcielibyście zobaczyć, jak takie zdjęcia się obrabia. Także spełniam Waszą prośbę i dzisiaj pokażę, jak uzyskać taki efekt jak na finałowym zdjęciu. I od razu zaznaczę, że głównie będziemy skupiać się na funkcjach w wersji darmowej, ale osoby, które mają wykupioną wersję premium, na koniec będzie taki smaczek, który powinien też ich zadowolić. Także nie przedłużając, zaczynamy. Chciałem tylko na początku powiedzieć, że to zdjęcie zostało zrobione iPhone'em dwanaście i to, o czym musicie wiedzieć i z czego warto sobie zdawać sprawę, że to nie obróbka tworzy to, że ten kadr jest fajny i on wzbudza zainteresowanie. Oczywiście zainteresowanie wzbudza to odbicie w tej kałuży, która, obok, który, obok której wiele osób przeszłoby obojętnie i to jest tutaj główny element tego zdjęcia, ale pamiętajmy też, że te drzewa, które bardzo są równo ułożone, pora dnia, czyli taki słoneczny dzień i to słońce chowające się za drzewami, ciepły, fajny klimat, do tego trochę zieleni gdzieś tam w tle, sprawia, że ten kadr jest kompletny. I musicie o tym pamiętać, że nie tylko obróbka, ale właśnie sam proces tworzenia zdjęcia jest bardzo ważny. Ja to zdjęcie zrobiłem w formacie J P G naprawdę w kilka sekund, nie była to jakaś skomplikowana procedura i wstępnie ono zostało już przetworzone, ono zostało przez aparat w telefonie. Także my tutaj nie mamy już aż tak dużej roboty, nie trzeba nic ratować, nie trzeba nic poprawiać, tylko dosłownie zmienimy kilka ustawień. Ale już Wam pokazuję. Odpalamy sobie Lightrooma Mobile. Jest on dostępny zarówno na telefonach z Androidem, jak i iOS-em. Jeśli chcecie dowiedzieć się o nim więcej, to odsyłam Was do poprzedniego filmu, w którym bardzo szczegółowo wytłumaczyłem, czym jest, jak działa i jak korzystać z Lightrooma Mobile. I mamy nasze zdjęcie. Głównie będziemy się opierać na dwóch zakładkach, czyli światło i kolor, bo chodzi nam o to, żeby dodać takiego fajnego kontrastu, żeby to zdjęcie jeszcze bardziej przykuwało uwagę. Zaczynamy od ekspozycji, czyli jasności całego zdjęcia. Ja ją sobie delikatnie obniżę o dosłownie minus zero przecinek trzydzieści. Potem mamy kontrast. Tego kontrastu troszeczkę sobie dodam, plus jedenaście, ale nie będę tutaj szalał za bardzo. I teraz podświetlenia, czyli te najjaśniejsze partie obrazu. Ja troszeczkę je przesunę, ten suwak w dół, żeby te podświetlenia lekko przygasić, żeby to słońce nie było tak intensywne. Pokażę Wam później dlaczego. Minus tak około dwadzieścia będzie w porządku. Cienie. Tutaj zauważcie, jak sobie przybliżę, to te drzewa mają jakieś tam detale, ale one są dość ciemne. Dlatego te cienie, czyli najciemniejsze partie zdjęcia, ja sobie Wyciągam, przesuwając w prawo, nawet trochę mocniej na plus czterdzieści. Ok. I teraz mamy biele, czyli najjaśniejsze punkty, troszeczkę przesuwam, powiedzmy plus dwadzieścia i czernie, czyli najciemniejsze punkty. I teraz to jest ważne, bo chcę tymi czerniami jeszcze ten kontrast troszeczkę wzmocnić. I mamy minus tak dwadzieścia, no może piętnaście. I zauważcie, że mamy zdjęcie przed i po obróbce, jest bardzo delikatnie, tu nie ma naprawdę wiele roboty. Ale teraz przejdziemy sobie do krzywej, która wiem, że wiele osób ta krzywa przeraża, ale uwierzcie mi, nie jest to wcale tak straszne, jak mogłoby się wydawać. My tą, ja tą krzywą uproszczę i chcę Wam pokazać, jak ją zrobić maksymalnie w sposób taki, żeby nie sprawiała Wam problemów. Zróbmy sobie dwa punkty i przesuńmy punkt pierwszy lekko w dół, czyli przyciemniamy troszeczkę zdjęcie i jeszcze dodajemy dodatkowo kontrastu. I potem drugą część krzywej przesuwamy lekko w górę, czyli te jaśniejsze partie zdjęcia wzmacniamy. I dlatego wcześniej przygasiliśmy, żeby teraz troszeczkę wzmocnić. Ale żeby to zdjęcie wyglądało jeszcze lepiej, ja ten najniżej położony punkt podniosę sobie delikatnie w górę, żeby stworzyć taki matowy efekt. I zauważcie, że już światło nam się tutaj zmieniło. Właśnie to zdjęcie bazowo już jest bardzo dobre, dlatego ja nie mam potrzeby tutaj za bardzo kombinować. I moglibyśmy jeszcze tutaj dać jeden środkowy punkt, ale wiecie co? Ja sobie go zostawię, jest w porządku. I teraz krzywe R G B, które też wiem, że wiele osób przerażają, i ułożymy je w dokładnie bardzo podobny sposób jak krzywą tą główną, czyli pierwszy punkt lekko w dół, drugi punkt lekko w górę i tak samo robimy z krzywą zieloną. Pierwszy punkt lekko w dół, drugi punkt lekko w górę i ostatni, czyli krzywa niebieska. I teraz tak, przesuwając lekko w dół pierwszy punkt ocieplamy, a tutaj wzmacniamy jeszcze kolor niebieski i zauważcie, że to już jest zrobione. No i już jakieś tam zmiany widać, już jest w porządku. Ja jeszcze wrócę na chwilę do zakładki światło i troszeczkę jeszcze wyciągnę te cienie, ale w zasadzie tak jak jest, wydaje mi się w porządku. I na tym etapie obróbka w zakładce światło jest zakończona. Zauważcie, że to jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Teraz przechodzimy do zakładki kolor. Temperatura barwowa całego zdjęcia, czyli możemy je ochłodzić lub ocieplić. Ja tutaj nie chcę za dużo kombinować, bo nie ma potrzeby, dlatego delikatnie na temperaturę plus dwa Sobie to zdjęcie ocieplam. Tinta, nie chcę dodawać ani fioletowego, ani takiego zielonkowatego zabarwienia, nie jest to potrzebne. I teraz jaskrawość, przesuwając w lewo całkowicie odejmujemy nasycenie, a przesuwając w prawo dodajemy. I tutaj tak naprawdę tworzy nam się już fajny efekt. Ja lubię mocniejsze kolory, lubię intensywne kolory na zdjęciach, dlatego ja w swojej fotografii staram się je wzmacniać. Nie robię tego nieświadomie, robię to w sposób świadomy, tak żeby te zdjęcia wyglądały dobrze. Dlatego suwakiem jaskrawości przesuwam sobie na tak plus trzydzieści pięć i zauważcie, że już niebo, tutaj niebo i te zielone partie z-, fajnie nam się zaczęły ożywiać. I tak naprawdę, gdybym przesunął suwak nasycenia, to w tym momencie całe zdjęcie by tw-, by zrobiły się te kolory, to jest, to są przesadzone kolory i tak wyglądają kolory, no, niewłaściwe. A przez to, że ja przesuwam suwak jaskrawości, to Lightroom inteligentnie wybiera te barwy, które wymagają podświetlenia i zauważcie, że tutaj nie ma aż tak dużych zmian. Ale my zaraz sobie jeszcze dopracujemy to zdjęcie. Wejdziemy do mieszalnika kolorów, wybieram kolor pomarańczowy i teraz tak, pomarańczowego nie mam tu za dużo, ale troszeczkę go sobie jeszcze wzmocnię, tak na plus piętnaście. Potem przejdę do żółtego, którego trochę tutaj widzę, że jest, bo zauważcie, że Lightroom też go rozpoznaje tutaj, gdzie jest ta trawa. I ja ten żółty mógłbym wzmocnić, ale nie chcę tego robić. Dlatego delikatnie go od, na minus pięć dosłownie odejmuję. Mamy jeszcze kolor zielony, który jest tam gdzieś na drzewach widoczny. Troszeczkę go wzmacniam. I mamy kolor niebieski, który możemy w lewo zmniejszyć intensywność lub zwiększyć, ale ja tutaj nie robię z tym niebieskim nic, bo nie ma takiej po prostu potrzeby. No i na tym etapie mieszalnik kolorów jest załatwiony. Teraz wchodzę w narzędzie gradacji, czyli dodatkowo mogę nałożyć kolor, jaki sobie wybiorę na całe zdjęcie. Ja to zdjęcie jeszcze delikatnie ocieplę w tych ciemniejszych partiach, czyli w cieniach, ale naprawdę delikatnie, nie chcę tutaj robić jakiejś dużej zmiany. A w jasnych partiach, czyli w podświetleniach, tu gdzie jest niebo, chciałbym dodać trochę niebieskiego, więcej koloru, żeby to niebo było bardziej zaakcentowane. I zauważcie, że zarówno w odbiciu w kałuży, jak i na niebie to ten niebieski wygląda lepiej niż w przypadku wzmocnienia jego w mieszalniku kolorów. No i tak w zasadzie, tak w zasadzie to zdjęcie moim zdaniem jest zrobione. Zauważcie, jak szybko nam się to udało zrobić. I teraz przed obróbką i po obróbce tak to zdjęcie wygląda.
I to tak naprawdę już jest wszystko. I jak ktoś mi powie, że to jest jakaś nienaturalna zmiana i to tworzy jakąś grafikę albo są to po prostu nienaturalne zdjęcia, no to ja tutaj bym polemizował, bo ten efekt jest naprawdę bardzo prosty i tutaj nie ma żadnej jakiejś bardzo skomplikowanej obróbki. Ale teraz coś dla osób posiadających wersję premium. Wchodzę sobie w maskowanie i dodaję filtr radialny. I rozciągam go nad słońcem w takie powiedzmy troszeczkę mocniej niż to słońce nam tutaj ma taki kształt. I zauważcie, co teraz zrobię. Delikatnie zwiększę ekspozycję, delikatne przesun- delikatnie przesunę suwak czerni w prawo. I teraz wejdę w zakładkę efekty i przejrzystość dam na lewo. I to w tym momencie sprawiło, zauważcie, tak? I to sprawiło, że mamy taki, to słońce nam się jakby rozświetliło, ale ono jest trochę za mocno rozświetlone, dlatego z plus dwadzieścia jeden ekspozycji daj, daję na plus dziesięć i troszeczkę suwak ten jest za mocny. Ale to dosłownie taka subtelna zmiana. To warto robić, słuchajcie, w momentach, kiedy to słońce, to zdjęcie robione na wprost pod słońce, widać, że to słońce jest takie zniekształcone, trochę wygląda nienaturalnie i wtedy ten filtr i to przesunięcie tego suwaka przejrzystości w lewo sprawia, że ono będzie bardziej takie delikatne i będzie wyglądać lepiej. I to zdjęcie, które wzbudziło tyle emocji na Instagramie i nadal wzbudza, tak wygląda w wersji finalnej. Nie jest może to jeden do jednego ta sama wersja co na Instagramie, ale to jest no powiedzmy w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach tak właśnie to zdjęcie wygląda. Ja je obrabiałem w zeszłym roku, ono już to zdjęcie trochę ma czasu, dlatego ta obróbka była z pamięci, tak jak wtedy je obrabiałem, tak ono właśnie wyglądało teraz. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się ten poradnik spodobał i Wam się przydał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Lightrooma. Trzymajcie się, cześć!